Zgromadzenie Córek Maryi Niepokalanej, Niepokalanek Bezhabitowych, którego założycielem jest błogosławiony Honorat Koźmiński, przybyło do Radomia w 1910 roku na zaproszenie działającego w naszym mieście Towarzystwa Dobroczynności. W tym roku mija 100 lat działalności zgromadzenia w Radomiu. Z tej okazji Resursa Obywatelska zaprosiła na otwarcie jubileuszowej wystawy 100 lat obecności Zgromadzenia Sióstr Niepokalanek w Radomiu oraz film dokumentalny Anioły w Radomiu. Uroczystości jubileuszowe rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Wacława.
Błogosławiony Honorat zakładał zgromadzenia ukryte wtedy na mapach Europy nie było Polski, a życie zakonne musiało się rozwijać w konspiracji. I kiedy właśnie posyłał nas, powiedział takie piękne zdanie, które tutaj się nieustannie przewija, ja już opowiem w całości, że mamy być takimi, że siostry niepokalanki mają być aniołami opiekuńczymi ludzi miast. Robimy to od ponad 119 lat, bo 21 listopada minęła rocznica, kolejna 119. rocznica powstania zgromadzenia. Od 100 lat jesteśmy w Radomiu i tak jak powiedziałam to, bo dziękowałyśmy najpierw Panu Bogu o godzinie 16 w czasie Eucharystii. Dziękowałyśmy za naszą obecność tutaj wśród Was, ale nie byłoby nas, gdyby właśnie nie ludzie, którzy nas zaprosili. Radom jest takim wyjątkowym miastem, gdzie od tych 100 lat współpracujemy z różnymi instytucjami. Zaprosiłam tutaj Towarzystwo Dobroczynności w 1910 roku, aby podjąć właśnie pracę w sierocińcu w Ochronce. Potem było Polskie Katolickie Stowarzyszenie Opieki nad Kobietami, wspaniała praca kilku szkół, które siostry tutaj prowadziły, wychowując dziewczęta, kobiety. Czujemy się jakoś powołane do tego, żeby właśnie te iskierki dobra przede wszystkim zasiewać w serca wszystkich ludzi, ale właśnie kobiet, aby one mogły nieść tą miłość i dobroć.
Zgromadzenie Córek Maryi Niepokalanej prowadzi w Radomiu dwie placówki: Zakład opiekuńczo-leczniczy przy ulicy 25 Czerwca i niepubliczne przedszkole Domek Świętego Antoniego przy ulicy Staromiejskiej 9.
Na wystawie znajdują się oryginalne zdjęcia ze zbiorów właśnie zgromadzenia, dostarczone nam osobiście tu przez siostry. Zdjęcia, które ukazują 100 lat obecności sióstr Niepokalanek w Radomiu, a więc od 1910 roku, kiedy to powstała w Radomiu i była prowadzona przez siostry ochronka sierociniec, zwany sierocińcem świętego Antoniego. I nasze anioły, a więc nasze siostry Niepokalanki przez te 100 lat niosły to dobroć i serce, można powiedzieć, wszędzie, gdzie mogły. Opiekowały się chorymi, opiekowały się porzuconymi dziećmi, sierotami. W okresie wojny również miały swój duży udział. Karmiły, dokarmiały, ubierały, dawały schronienie. A więc, proszę Państwa, ogromna zasługa, ogromne serce i za to wszystko serdecznie bardzo siostrom chciałyśmy podziękować.
Resursa Obywatelska rozpoczęła kolejne działania w ramach cyklu Historia Cię szuka. Zaczęliśmy od spotkania z profesorem Dariuszem Kupiszem, historykiem, autorem kilku książek i kilkudziesięciu artykułów dotyczących historii Rzeczypospolitej Szlacheckiej. Wiele z nich poświęcił historii Radomia i ziemi radomskiej. Na spotkaniu w Resursie profesor opowiedział o księgach metrykalnych kościołów radomskich świętego Jana Chrzciciela oraz świętego Wacława, wydawanych od 2001 roku przez Radomskie Towarzystwo Naukowe.
Zapiski pochodzą z 1591 roku. Są to metryki zaślubionych, natomiast najstarsze metryki chrztów z 1597 roku. I trzeba chyba przyjąć, że mniej więcej w tym okresie dopiero rozpoczęto ich prowadzenie. Lata 80., 90., dopiero wówczas udawało się nakłonić biskupom, proboszczów poszczególnych parafii.
Warto dodać, że Radom to jedyne z dużych miast, które może poszczycić się naukowym opracowaniem ksiąg metrykalnych. Profesor Kupisz wspomniał, że już teraz tymi badaniami interesują się naukowcy z kilku polskich uniwersytetów.
Dla potrzeb Kościoła katolickiego takie metryki sporządzano dość wcześnie, bowiem pierwsze z nich zachowały się już z początków wieku XIV z Italii, natomiast w późniejszym okresie one upowszechniły się dopiero po Soborze Trydenckim, niejako w drugiej połowie wieku XVI i zwykle w tamtych czasach, tak zresztą podobnie jak i dzisiaj, Obejmowały metryki ochrzczonych, zaślubionych, księgi także zgonów. Zdarzały się dla czasów staropolskich bardzo rzadko księgi bierzmowań i specyficzne zaprzysiężenia, bowiem przy małżeństwach osób, z których jedna z osób małżonków była spoza parafii, obowiązywała jeszcze specjalne zaświadczenie, dyspensa i przysięga, że nie jest się związanym z inną osobą.
W ramach cyklu Historia Cię szuka zapraszamy wraz z Radomską Delegaturą Instytutu Pamięci Narodowej do poznawania historii PRL poprzez kultowe polskie komedie Stanisława Barei. Seanse odbywają się raz w miesiącu i poprzedzone są prelekcją profesora Marka Wierzbickiego z Instytutu Pamięci Narodowej.
Myślę, że komedie Stanisława Barei są bardzo dobrym materiałem, który z jednej strony śmieszy, bawi, jest świetną komedią, z drugiej zaś strony pokazuje kawał prawdy o PRL-u, pokazuje życie w ówczesnej rzeczywistości, która dla nas jest, z tych starszych, jest jeszcze pamiętana, natomiast dla młodszych jest czymś zupełnie niezrozumiałym i abstrakcyjnym. Dlatego łączymy element zabawowy, komediowy z elementem edukacyjnym. Jeżeli ktokolwiek chciałby obejrzeć jedną z komedii Stanisława Barei, posłuchać prelekcji przed tą komedią, myślę, że dowie się czegoś więcej na temat najnowszej historii Polski.
Wstęp na spotkania jest bezpłatny.
Właśnie pan adiunkt dokonał wyboru obrazu do zakupu.
Pan Adamiec twierdzi, że pan wyraził zgodę na poczynienie poprawek na jego pracy zakupionej no kiedy?
W styczniu, przecież pan dyrektor sam był w komisji zakupowej.
Czy pan zwariował? Pan chce przemalowywać obrazy?
Nie zrozumieliśmy się, panie dyrektorze. To ja chciałem zrobić poprawki. Tam są niewłaściwe zastosowania czerni.
Na co dzień projektuje obiekty budowlane, a sztuka od lat stanowi jej pozazawodową pasję. Ekspozycja zatytułowana Tak widzę była jej pierwszą wystawą indywidualną. Mowa o Annie Wietesce, której pracę możemy oglądać w Galerii Resursy.
Można powiedzieć, że jest to osoba stąpająca silnie po ziemi, patrząca na świat realnie i nagle ta sama osoba, jak Państwo widzicie na obrazach, zmienia się w osobę szalenie wrażliwą, rozmalowaną, osobę, która nie pilnuje i nie dba o kontur, która bardzo w sposób taki spontaniczny traktuje swoje dodatkowe zajęcie, którym właśnie jest malarstwo. Sztuka zajmuje bardzo istotną rolę w życiu pani Anny, ponieważ pochodzi z rodziny artystycznej. Jej dziadkowie malowali obrazy.
Rysowali, haftowali. Sztuki plastyczne, a głównie malarstwo było jej takim od lat, można powiedzieć, dziecinnym marzeniem. I to marzenie właśnie od kilku lat, kiedy już dzieci wyszły z domu, kiedy już stały się samodzielne, pani Anna może z powodzeniem realizować. Maluje najchętniej martwe natury, bo one właśnie są realne, tak jak i jej praca zawodowa, nie zmienia ich żadna aura, ale również bardzo spontaniczne pejzaże, kompozycje kwiatowe i portrety ulubionych, bliskich sobie osób.
Ekspozycję można oglądać do 10 stycznia przyszłego roku. Wszyscy, którym nie uda się obejrzeć wystaw w Resursie, będą mieli okazję zobaczyć je w różnych miejscach w Radomiu.
Galeria poza Resursą jest to taka nowatorska forma, która wkrótce zacznie funkcjonować. Polega ona na tym, że Resursa swoje oferty wystawiennicze będzie proponować dwóm restauracjom. Jest to jedna restauracja na ulicy Piłsudskiego, Panowie Panie. Tam za niedługo powstanie ekspozycja pani Krystyny Joanny Szymańskiej, która u nas niedawno miała benefis 30 lat swojej twórczości, swojej pracy twórczej, a druga na ulicy Rwańskiej jest to kawiarnia Babie Lato i tam właśnie zaistnieje wystawa pani Katarzyny Podniesińskiej, która była eksponowana w listopadzie tego roku u nas w galerii.